No przede wszystkim jestem przeszczęśliwy, że wreszcie udało nam się przerwać tą fatalną pasę 12 porażek. Przyjechaliśmy tutaj do Koszalina naprawdę po zwycięstwo i ten nasz plan, ta nasza praca wreszcie przyniosła tego efekt. Tu duża zasługa naszego trenera, który naprawdę, naprawdę staramy się, pracujemy na tych treningach, mamy jeszcze dużo do poprawy, to widać. Zwłaszcza gdzieś w ataku jest tych strat jeszcze troszeczkę za dużo, w obronie to już trochę lepiej funkcjonuje. No jeszcze raz, no, jedynie co mogę powiedzieć, pogratulować wszystkim chłopakom dzisiaj, bo każdy dołożył cegiełkę, każdy był skoncentrowany, każdy dał z siebie, mogę powiedzieć, że maksa i to zaowocowało zwycięstwem.
Dobry wieczór Państwu. No przede wszystkim bardzo się cieszę, tak jak i moi zawodnicy, bo wreszcie mogę pogratulować swojemu zespołowi zwycięstwa i to było dla mnie bardzo ważne. Ciężko pracowaliśmy wspólnie na to, aby wreszcie móc się z tego zwycięstwa cieszyć. Gratuluję drużynie gospodarzy też dobrego meczu, bo byli dobrze przygotowani taktycznie i jak wiecie Państwo, to był cały czas mecz na styku. W którymś momencie już w czwartej kwarcie przejęliśmy kontrolę i udało się ten mecz wygrać, ale wymusili aż 21 strat naszych. Grali też bardzo twardo defensywnie, więc nie był to łatwy mecz drużyn, które walczą praktycznie też, można powiedzieć, między sobą. No a tym bardziej to zwycięstwo w takim meczu cieszy. Tak jak Mateusz powiedział, ciągle pracujemy, wiele rzeczy było w głowach, też błędy, które robimy, wynikały w dużej mierze z tego, co siedzi w głowach z przeszłości, czyli tych naszych porażek. Ja mam nadzieję, że teraz z taką chłodniejszą głową będzie łatwiej też przygotowywać się do kolejnych meczów. Oczywiście pamiętamy, że to jest jedno zwycięstwo, które jeszcze wiosny nie czyni i trzeba ciężko pracować na to, żeby kolejne wyrywać w meczach z każdym rywalem, grać o zwycięstwo i starać się ich kolekcjonować jak najwięcej.
Ciężko coś powiedzieć po tym meczu. Na pewno jest nam przykro, jest nam wstyd, że przegraliśmy to spotkanie. Chcieliśmy ten mecz wygrać za wszelką cenę, ale ciężko teraz powiedzieć, co, no mówię, skuteczność tragiczna, szczególnie za dwa, za trzy to samo, z wolnych to samo. Nie ma chyba żadnej pozytywnej rzeczy, którą zrobiliśmy w tym meczu. Chcieliśmy na pewno, my jako zawodnicy z szatni, chcieliśmy przeprosić przede wszystkim kibiców, bo ich przede wszystkim zawiedliśmy, siebie na drugim miejscu, gramy dla nich.
Nie, musimy przeanalizować wszystko od początku do końca i myślę, że zlepić tą drużynę z powrotem w całość, żeby to jakoś zaczęło funkcjonować na boisku, bo mamy możliwości, myślę, spore, ale czegoś brakuje i no nie możemy na pewno tak grać. Jeszcze raz chciałem ze swojej strony jako kapitan przeprosić tutaj wszystkich kibiców, sztab szkoleniowy, ludzi, zarząd, wszystkich sponsorów. Mam nadzieję, że mówię, taki mecz w takim wykonaniu z taką drużyną, która jest zdecydowanie w naszym zasięgu, się nie powtórzy. Dziękuję.
Trudna konferencja dzisiaj na pewno, bo zagraliśmy chyba najgorsze spotkanie w sezonie. Nawet ten mecz z Anwilem po prostu nie wyglądał tak tragicznie, bo to było przynajmniej na tle bardzo silnego i dobrze dysponowanego rywala. Dzisiaj oczywiście nie ujmując nic drużynie z Kutna, bo zagrali z wielkim sercem i zaangażowaniem i po prostu głodem zwycięstwa, bo mieli długą serię porażek. I nas po prostu nas zjedli, że tak powiem, w którymś momencie, bo no nie wytrzymaliśmy tego, nie udźwignęliśmy tego, myślę, psychicznie przede wszystkim. Tego widma właśnie porażki. I stąd strasznie nasza słaba gra w ataku. Zresztą ostatnie kilka meczy mamy duże problemy ze skutecznością zarówno za 2 punkty, jak i za 3 punkty, a przede wszystkim z linii rzutów wolnych. I to pokazuje, że po prostu no gdzieś tam w głowie siedzi ten problem. Oczywiście chciałem, tak jak tutaj też Piotr wspominał, naprawdę przeprosić szczerze kibiców za to, że musieli to oglądać. Oczywiście całą organizację AZS i wiem, że to jest taka, no, nie chciałbym, żeby to było jak formułka jakaś wyklepana, tylko naprawdę szczerze chciałbym przeprosić, mówię, organizację AZS, kibiców, wszystkich tutaj związanych z tym klubem i przede wszystkim również sponsorów, bo zagraliśmy, tak jak powiedziałem, dzisiaj tragicznie. To był najgorszy mecz w tym sezonie. Nie chodzi nawet o to, że przegraliśmy, ale po prostu gdzieś jakieś indywidualne potyczki, słabe dzielenie się piłką, a w koniec końców, a na końcu po prostu strach i kupa, cała masa błędów, tak jak powiedziałem, szkolnych, wręcz juniorskich, tak jak mówię, nietrafianie spod kosza. Wymusiliśmy na przykład, mówię, staraliśmy się nieźle w obronie, wymusiliśmy 21 ich strat, sami zrobiliśmy sporo przechwytów. Największy problem jest z tym, że nasz atak Po prostu nie chodzi. Nie chodzi tak jeszcze do końca, znaczy nie wiemy dlaczego, ale no, przyglądamy się, ale faktem jest, że po tych powiedzmy krótkiej, ale jednak serii zwycięstw po prostu źle się coś potoczyło od tamtego momentu i mówię, dwie minimalne porażki, a teraz, tak powiedziałem, przegrana, która nie powinna mieć miejsca. Gratulacje dla trenera Szablowskiego. Widać, jak dużo ten mecz dla nich znaczył i mówię, dla nas również, bo ten mecz nas stawiał w dużo dogodniejszej sytuacji i powiedzmy spokojnym utrzymaniu. No, takie mecze się zdarzają. Myślę, że no, mówię, będziemy analizować to wszystko i starać się, że tak powiem, odbudować zaufanie kibiców, które dzisiaj na pewno bardzo mocno nas szarpnęliśmy. Dziękuję.